W małej wiosce na obrzeżach Kyoto w Japonii mieszkał młody człowiek imieniem Kai. Był niespokojną duszą, zawsze szukającą w życiu czegoś więcej, niż mogła mu zaoferować jego mała wioska. Ciągle poszukiwał kolejnej przygody lub wyzwania, nigdy nie będąc zadowolonym ze swojego położenia. Pewnego dnia Kai usłyszał o wielkim mistrzu zen, który mieszkał na szczycie pobliskiej góry. Postanowił go odnaleźć, mając nadzieję, że mądry starzec pomoże mu znaleźć cel i sens życia. Po długiej i pełnej wyzwań podróży Kai w końcu dotarł na szczyt góry i znalazł skromne mieszkanie mistrza zen. Starzec powitał Kaia ciepłym uśmiechem i zaprosił go do siedzenia i rozmowy. Kai otworzył swoje serce przed mistrzem zen, opowiadając mu o swojej niespokojności i ciągłych poszukiwaniach czegoś więcej. Mistrz cierpliwie słuchał, a następnie podał Kajowi filiżankę herbaty. Wypij tę herbatę, powiedział mistrz. To najlepsza herbata w całej Japonii. Kai łyknął herbaty i ze zdumieniem stwierdził, że nie smakuje inaczej niż jakakolwiek inna herbata, którą kiedykolwiek pił w życiu. Powiedział o tym mistrzowi, ale ten tylko się uśmiechnął. Widzisz, powiedział mistrz, ważna nie jest herbata, ale akt jej picia, bycie obecnym w chwili i docenianie tego, co jest przed tobą. W tym momencie Kai zdał sobie sprawę, że tak bardzo skupiał się na kolejnej przygodzie, na kolejnym wyzwaniu, że przegapił piękno chwili obecnej. Podziękował mistrzowi zen i obiecał żyć w teraźniejszości i doceniać drobne rzeczy w życiu. Schodząc z góry, Kai poczuł się lżejszy i bardziej zadowolony niż od lat. Zrozumiał, że prawdziwe szczęście nie polega na ciągłym poszukiwaniu czegoś więcej, ale na docenieniu tego, co już się ma. Widzisz, w życiu, w twoim życiu, szczęście nie polega na pogoni za większą ilością, ale na docenieniu tego, co już posiadamy. Być obecnym w chwili, doceniać piękno prostoty, znaleźć pokój i ciszę. Te wartości mogą pomóc nam znaleźć zadowolenie i cel w życiu, bez względu na to, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy lub co robimy. Dziękuję bardzo za oglądanie i niech wam się szczęści.